Jesteśmy w Kalmarze, niedziela, dwudziesty piąty sierpień. Ponoć to jest dworzec kolejowy, jakby kopia dworca kolejowego w Gdańsku. No, styl jest może ten sam, jest pewna różnica. Na pewno nie ma tu McDonalda, który nie został wpuszczony pewnie. I, i tak to mniej więcej wygląda. Rzeczywiście dobry pomysł, że przed tym jest taki spływ wody, jakby fontanna orzeźwiająca. I hotel Bristol jest przed samym tym. Jest tam Anno Domini tysiąc dziewięćset pięć. Niestety chmurzy się i nie wiemy, gdzie w tej Alzacji będziemy nocować. Jeszcze. Może jakiś aloe Chambered znajdziemy. To no nie wiem. Jeszcze ciebie złapię, Iwonka, no bo ty jesteś tutaj głównie zainteresowana ratuszami. <laughs>